Siemano widzowie, dzisiaj będę grał w takie kulki i muszę zjadać jakieś jedzonko, nie wiem co to jest, są jakieś kulki. Będę coraz większy, więc dzisiaj będzie ze mną Igor, przywitaj się.
Siemanko.
No więc dzisiaj sobie zagramy właśnie w tę gierkę, więc dzisiaj coś kupię, może za robuxy, może nie, zobaczymy. Będzie mi ciężko powiedzieć najlepszego typka, bo on ma osiemset osiemset tysięcy czterdzieści cztery mocy, więc będzie ciężko. O, mam tu jakiś prezent do odebrania. O. W ogóle jakieś koło, zakręcę sobie. Może coś dobrego dropnie. Nie, dwa K, czyli tysiące, no tylko nie to. O, cześć Igor.
Cześć!
<coughs> Zjem cię, zjem cię.
Nie, ty jesteś taki? Nie, ja będę uciekać, dopóki mi nie odpuścisz.
Zjem cię, chodź tu. Jak ja jeszcze ciebie nie zjadłem. Jest! Dobra widzowie, zjadłem Igora. O, tu jest jakiś jeszcze typko, który ma dziesięć tysięcy, widzę. Co? Jak mu nagle tak wzrosło? Dobra widzowie, nie. Ja się zdenerwowałem. Teraz... O nie, Igor jeszcze mnie goni. A nic mi nie zrobisz. Co? No nie. Dobra widzowie. Zdenerwowałem się. I patrzcie, co robię. Tak, to. Albo jak Igor będzie mnie gonił. Znajdźmy Igora. O nie. E, cześć Igor. O nie, gonią mnie. Ale mam laga, co się stało?
Ty mam laga.
O, jestem. Dlaczego mam takie lagi? Cześć Igor. O, o nie, Igor nie goni, widzowie. Nie, widzowie, nie. Igor nie goni, nie. Zjadł mnie. Widzowie, za chwilę coś kupię za Robux. Cześć Igor, jestem tutaj, widzisz mnie?
Nie.
Tutaj.
Ja nie.
Dobra, widzowie, patrzcie, co robię. Kupuję coś takiego. Tak, tak. Do, dało mi to szybkości. I co tam dodało? <clears throat> dziesięć chyba, ileś tam tysięcy chyba.
No ale nie na chwilę.
Dobra, jest. Dobra, widzowie, daję radę. Teraz z- czas na zemstę dla Igora. Igor, gdzie jesteś?
Co?
Gdzie jesteś?
Nie mogę powiedzieć.
Ja mam szybkość. A cześć.
E, co?
Jestem taki szybki.
Skąd?
<laughs> Nie powiem. O, cześć, Igor.
Nie.
Nie uciekniesz, bo jestem za szybki.
No, e, no co ty? Nie będziemy tak cały czas gadać.
Dobra, widzowie, mam tu typka, jest. O, mam tu kolejnego. Widzowie, za chwilę... O nie, o nie, uciekam, uciekam. Igor, gdzie jesteś?
Nie powiem ci.
Mam dwa razy prędkość, więc jestem Sigma Boy. Mam już sto tysięcy, sto tysięcy mocy. Igor, gdzie jesteś?
Nie powiem ci. O, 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 ja cię widzę.
A no gdzie ty jesteś?
Ja cię widzę.
Co, dlaczego go nie mogę zjeść? O, zjadłem go. Kolejnego tutaj mam. O. Jest. No gdzie ten Igor, widzowie, jest?
Ci.
Gdzie ty jesteś? O, cześć, Igor!
A!
<laughs>
No nie zjadaj mnie.
Żegnaj! Igor!
O!
Odebrałem, widzowie, koło, zakręcę sobie.
Ty.
O nie, nie tutaj.
Tylko szukałem po
<coughs> Nie, no znów ty się... Znów dwa tysiące, tak to bym zdobył yy, chyba pięćdziesiąt tysięcy, coś w tym stylu. Dobra, widzowie. O, tutaj mam typka. Muszę go zjeść. O, widzowie, patrzcie, jaki jestem silny. Jestem najlepszy na serwerze. Igor, widzisz, ile mam mocy i widzisz, kto jest pierwszy? O nie, jestem już wolny. O nie.
Co?
Znów jestem wolny.
Haha.
Masz koronę na sobie.
Cześć, Igor. Jak ty jesteś taki szybki? <coughs> I ja.
Ja nie, nie zauważyłem to.
Ktoś ciebie zjadł. Serio? Serio?
Patrz, ja jestem. Jestem zielony.
Widzowie, to ja coś chyba kupię. Pójdę na strefę V I P, tak.
Czy ty coś kupisz?
A nie, nic nie kupuję. Dobra, widzowie, kupuję strefę V I P. Pyk. Patrzcie to, widzowie, gdzie ja jestem. <coughs> Igor, y, widzisz mnie?
Nie, nie widzę cię.
To lepiej chodź na stre- zobacz na strefę V I P. Może ty też kupisz.
Telewizor.
Może ty też kupisz strefę V I P. Widzowie, właśnie mam troszkę pieniążków, więc sobie kupię nowy kolor.
Ja zrobię.
O, ale mam ładny kolor. Ale widzowie, szybko rosnę tutaj. Jestem sam i mam mega dużo jedzonka. Dobra, widzowie, więc lecimy. Tutaj troszkę sobie pozbieramy i za chwilę lecimy zjeść Igora. A ty mnie widzisz, gdzie ja w ogóle jestem?
Nie widzę cię.
To chodź zobaczyć pod strefę V I P.
A gdzie jest ten?
Musisz okrążyć mapę. Dobra, widzowie, patrzcie, ile już mam mocy. Za chwilę będzie siedemset tysięcy. Dobra, widzowie, to włączę sobie autofarmę. Subskrybujcie, widzowie, kanał, bo za chwilę dwa tysiące subików. Ile musimy dobić do świąt dwa tysiące subików. Dobra, widzowie, jestem, jestem. <coughs> Dobra, widzowie, za chwilę. Albo dobra, to już polecę nawet na tego Igora. Tylko gdzie on jest? Igor, gdzie jesteś?
<laughs> Nie wiem, gdzie jestem.
Dobra, widzowie, wychodzę ze strefy V I P i poszukam Igora.
Widzę cię. To twój nick.
Widzisz?
Tu masz kulę.
A to jaką mam kulę, jak nie widzisz?
E, taką, taką czarną i białą.
A ja ciebie też widzę. Próbuję się przedostać na strefę V I P?
Co jest to robi? Ty byłeś tutaj?
Tak.
Ja nie mogę tu wejść.
Musisz skupić za Robuxy.
O nie.
Widzowie, jestem taki wolny, bo mi się skończyła już szybkość. Dobra, widzowie, odpuszczę im wszystkim i pójdę sobie na strefę V I P. Albo może dogonię jeszcze tego typka.
O.
Gdzie ty?
O, o. Dzięki.
Co?
O, tutaj jest typo, tutaj, tutaj typo, ale mały. Dobra, zjadłem go.
Dobra, mam tutaj mega dużo osób do zjedzenia. Jest. Pyk, pyk. Muszę go zjeść. Spróbuję tego. Oni mnie, widzowie, pomału po yy, tym. Oni za chwilę będą mieli więcej mocy ode mnie. O, cześć, Igor.
Nie typo.
Co robisz?
Nie typo. Tak, zjadłem go. Dlaczego jest tego ogonem? Chodź tu tylko.
Dobra, widzowie. Mam go, mam go już na, mam już go na ogonie praktycznie. Chodź tu.
No zjadł mnie.
Ale on...
Mam osiem mocy.
Ja. A ja mam sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy. Dobra, widzowie, widzowie, dobra, robię to.
Ja już nie, ja już nie mam osiem.
Za chwilę go zjem. Dlaczego on jest taki szybki?
Ja nie wiem, ile mam mocy.
Jak nie wiesz? Masz pokazane do góry.
Nie wiem, ale
O, dobra, widzowie, jest tu typo, który ma trzysta tysięcy.
ja nie wiem, jak to się, ja nie wiem, jak to się ta nazwa nazywa.
Jak co?
Nie wiem, jak się ta nazwa nazywa.
Jaka znów nazwa? Dobra, widzowie, mam go, mam go, dobra. Mam, widzowie, milion, milion, dobiłem milion. Ale, ale, dziękuję za to wszystko. Dobra, widzowie, to dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Elo!